Bardzo.
Plus mieliście dopiero, no miałem ten pistolet dopiero jak tego, jak wyszło.
Dobra.
Mogę walnąć
Gramy, gramy.
Tak?
Siema. Chodź, chodź, idziemy Kawikson. Czemu nie było słychać znowu? Jakoś tak coś ci się chyba gliczy.
Ja pierdolę, kurwa.
O. Co ty przeklinasz od razu?
O nie, mój mikrofon jest do dupy.
Nie, no bardzo dobry. A co? Tu chodźmy, chyba tu. E, o, ktoś jest. Halo. Cześć, Zobeusz.
Siema, siema.
Um. Chodźmy, to jest tutaj. Czemu nie idziemy? Chodźmy uratować panów naukowców.
Wolałbym nie.
Albo zginmy po prostu przez S C P ki. O, no i proszę, popatrz jaki bajer.
No i łatwo.
Łatwo. Czyli to jest B, dobra, B w prosto i w lewo, okej, dobra, trzeba pamiętać.
dziesięć sekund jeszcze tam zostało, znaczy dziesięć sekund dopiero minęło tam.
No. Ej, ktoś pojechał windą. Chyba, czy to kliknąłeś ten guzik?
Nie, ja, ja włączyłem, ja włączyłem.
Dobra, okej. Dobra, to idziemy. O, już się zaczęło.
Oj.
Kurde.
Gosia, tylko tak chcę ci szybko powiedzieć, że dostałem zawału, dzięki.
No jest, jest mrugacz.
Cześć, Gosia. Dobra, spierdzielamy stąd, co?
Chodź, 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 chodź.
A, poszedłem w drugą stronę, pójdę poszukać typów. Nie zabiję mnie raczej.
Co jest? Co jest?
E, jest mrugacz, chodź, chodź szybko, chodź, idziemy.
Mam kartę pięć jak widzę, tu jest klasa D, możemy uratować, jeżeli bardzo chcesz.
Dobra, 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 dobra. Kto tutaj jest?
Klasa D.
Dzięki.
My koledzy, my koledzy.
Koledzy, dobra.
My koledzy.
Koledzy, koledzy.
Koledzy, koledzy, dobrze, to koledzy. Co to? Co to?
Poddajemy się, poddajemy się.
Co to jest, kolego?
Siema.
Narkotyki.
Rozbroję ci.
Rączki do góry.
Ja ci dam, kurwa, rączki do góry, panie.
<laughs> Rączki do góry!
Masz rączki do góry.
Ma rączki do góry.
Chciałem się dogadać, to Wicher zaczął pierwszy
Też mi postrzelił.
O.
strzelać, ja dostałem pierwszy strzał.
M P.
To jest moja insulina.
Tak.
O, witaj.
O, jest komputerek, komputerek jest.
Komputerek? Dobra, to może spierdzielajmy stąd.
Siema!
Siema, komputerek, dawaj na mikrofon.
Mir.
Co?
Może spierdzielajmy stąd bez komputerek, zaraz będzie ich
Mam pomysł,
Ale,
więcej.
żeby dodać.
no, poczekaj. <laughs> Chodźmy, no.
Tak.
<laughs> Chuja nie zhakowani, co ty pierdolisz? O kurde, nie! Dobra, chodźmy, chodźmy szybko.
Dobra, uciekamy stąd, uciekamy stąd.
Wychodźcie, deki, wychodźcie.
Nie, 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 musimy stąd uciekać.
A?
Nie, nikt nie wychodzi stąd.
Nie!
O kurde.
Imir.
Blue Nie no, Blue.
No nie róbmy sobie jaj, tyle osób będzie kampić.
Tu jest karta o pięć na ziemi, weźcie ją i uciekamy stąd. Nie ma na
Imir.
Kto ma kartę piątkę?
to czasu. Ja
Ja mam.
Ja.
mam kartę, jeszcze jeden ochroniarz ma.
Dobra.
IMIRR. Mam propozycję.
No.
Ale tam nie, nie, nie idźcie tam, nie idźcie tam, jest, tam jest mrugacz.
Byś dodał do, do tego e, szpiegacji, że jest mała szansa, że
No myślałem nad tym.
Ej, spróbujmy go tutaj zamknąć, jest mrugacz.
odkręci się nie?
Spróbujmy go zamknąć w środku.
No myślałem nad tym, tylko jak testowałem, to to było...
No, to lepiej kartę.
O kurde, dobra, uciekamy panowie.
Okej, okay.
Dobra, ładnie. Szybko, uciekajcie. Mamy... Kupiliśmy trochę czasu. Chodźcie szybko.
Dobra, biegniemy, biegniemy. Ucieczka.
Ja pierdzielę. Jeszcze nam zhakowali I P.
Spakował nas to.
Szybko, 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 szybko.
Mam złą liczbę H P.
Idziemy.
Mam złą liczbę H P.
Wszyscy.
Wszyscy, wszyscy, dobra.
sześć, dziewięć, dobra, super.
Wszyscy ważni są.
Ale kupa rozstawiona.
No zesrał się.
Zesrał się tutaj.
No.
Chodźcie, chodźcie szybko, szybko, szybko za mną.
Uciekamy.
Szybko, dawajcie.
Drzwi, ostatni drzwi za tobą.
Szybki sprint. A bo to jest wyjście od razu.
Nice.
To nieźle.
No dobry res był, my tutaj weszliśmy.
No, chodźcie, super.
<laughs> Także wiedzieliśmy o tym.
Nie wiem.
Gdzie jest gate?
Tu.
Tam.
Dawajcie, szybko. Ja zamykam drzwi. Nie zamykajcie tylko. O kurde.
Nie blokuj. Idź, idziesz ostatni. Na wprost?
Tu,
Nie.
Nie.
tu jest... Nie, nie, tu nie ma.
Nie blokujmy się. Prosto, prosto, prosto.
Ucieczka!
Jej.
Chodźcie. Dobra, zamykajcie.
Zamykać to.
Ja nie mam czym.
Jej.
Zamykać to!
Zamknijcie.
Zamknąć, dobra, już, już, już.
O, dobra.
Agresor, spokojnie.
Idziemy. Agresja. Dobrze. Ładna ucieczka. Tylko przypilnować deka, żeby nic nie zrobił.
Mm. Mm.
Idziemy, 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 idziemy.
Lecimy, nie śpimy.
Fly, fly.
Włączyliście może Warheada, tą wysadzę chętnie.
Co mówisz? Czy Warhead?
Warheada włączaliście, czy nie?
Nie, chyba nie. O! N T F-y przyszły, dobra, nice.
Dobra.
Warhead nie jest włączony.
Lecimy w nich.
Task Force Unit Epsilon eleven, designated
Co tam?
A siema.
Epsilon ten, has entered the facility.
Te nie strzelajcie, S.
All remaining personnel are advised to
Ja ci dam glebę.
Gleba.
proceed with standard evacuation protocols until the M T F
Rączki, rączki, gleba.
Już robi rączki, rączki, gleba, gleba.
squad reaches your destination. Awaiting recontainment of two S C P subjects.
Idziemy, idziemy. Szybciej, szybciej, uciekajcie, S C P są w placówce.
Szybciej tym niebieskim.
Szybko, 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 raz, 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 scientist też, szybko.
Powiedz przez radio, że mi kartę, żeby Warheada włączyć.
Nie ma, a właśnie daj kartę, bo ja nie wiem, czy ci nie zniknie, bo to się jakoś dziwnie gliczy.
Nie, nie, nie pojawia się na
No dobra.
Patrzcie, poradę Moonwalk. Nie włączyliście?
Nie, nie włączyliśmy.
Dobra, to ja pójdę włączyć Nuka.
Dobra.
Gdzie jest ochroniarz?
Dobra, teraz muszę się ciebie słuchać, Wicher. Ale czemu ty strzelałeś, jak się chciałem dogadać?
Ja wiem, ja specjalnie.
A ty gnido mała.
I w sumie nie spodziewałem się przy okazji ochroniarza, myślałem, że będą same te.
<laughs> Dobra, musimy się was słuchać jako ochroniarze, także dawajcie nam rozkazy.
W sumie to...
Jestem pod wami.
A, jest.
Jakkolwiek to brzmi.
O.
Dobra, ja proponuję włożyć Warheada.
Jakiś pięć wskazuje i idź się zabić.
Proponuję całym oddziałem zostawić jedną osobę na górze i wysadzić tę placówkę.
Znaczy idź zabić S C P.
Nie rozumiem, za dużo mówicie.
Ja też nic nie słyszę.
Idź zabić S C P.
Dobra, jolo akcja, idziemy na niukę.
Uruchomić Warheada, Nioka i wysadzamy
Idziemy rozwalić P C.
Master już chyba poszedł.
placówkę.
Ale dobrze, rozwalamy placówkę. Generalnie tak jakbyśmy poszli teraz, jest tylko mrugacz. Mogliśmy generatory wyłączyć i było git.
To jest kapitanem.
Dlatego musimy go strzelać na spokojnie.
Ja przyjmę tę rolę.
To mówisz ten Blue?
Ja poczekam w Warheadzie, jak ktoś to włączyć od razu.
Nie.
Kurde.
Nie, wszyscy idziemy. Wszyscy idziemy włączyć.
To let's go. Szybciej, szybciej.
Ale ekipa w pierdole jest.
To teraz tylko pilnuję, żeby nikt nie wyłączył.
Nikt.
Pamiętajcie tylko, żeby zamknąć, błagam.
Szybciej, szybciej, szybciej. Wszyscy?
<laughs> Jaka ekipa w pierdzielu. Ja pierdzielę.
Ktoś do nas ma.
Tu jest specjalist, tu jest sergeant, private.
Czemu strzelacie? Szkoda ammo.
A właśnie, odnośnie ammo, czy chcecie mi dropnąć, bo nie mam.
Jakie?
W prawo chyba. Tak, w prawo.
Nie, bo teraz prawo się do...
A, no tak. No, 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 faktycznie.
IMIRR.
Co?
IMIRR.
IMIRR.
Jak, jakie ammo?
Yy, nie, czy,
Masz ammo.
Proszę bardzo.
nie wiem jakie. No, o kurde. Dzięki. Dobra, to jest to. To,
Nie ma za.
Masz na zapas.
to czarne. Dzięki. Dobra, idziemy.
Nie idź tam lepiej.
<laughs> Nice.
Masz tu ammo w ogóle.
Już mam fulla. Możecie brać. O, ale poleciał. sto dwa metry. Jak to Adam Małysz chyba w S C P.
Ja nie mam amunicji w ogóle, what the fuck?
A, bo ty jesteś medykiem. Możesz ich stunować i leczyć nas. Jedną bronią i drugą. Ale możesz podnieść broń w sumie, bo leży, bo ktoś zginął. O, ammo to jest full, by the way. Weź sobie podnieść jakąś broń może, Mati, co? Bo tam ten typek się wyjebał, to można od niego wziąć. Cześć.
Siema, siema.
Macie jakąś kartę tak w zapasie lepszą? Bo ja...
Ja ci dam typek.
Mm, nie.
Tu nic nie ma.
Typek. No dobra.
Może tu będzie do P C ta.
Czyżby... Nie, myślałem, że to Warhead, kurczę. Co to jest? Słyszeliście? Takie plumknięcie.
Na prawo jest.
O kurde. Czy on sra?
Pomocy, pomocy!
Jest, o kurde. Gdzie on jest?
U mnie, u mnie,
Już mamy, dobra. Dawajcie do niego, dawajcie.
jest.
Ucieka, nie ma, nie ma armora, na, na sto procent.
Ja za...
Warhead tu jest.
Odejdź.
Idź ktoś na Warheada, idź ktoś na Warheada.
Ja idę, ale wolę nie. Ała, ała.
O cholera.
No chyba
Open.
Au, sorry. Dobra, idę Warheada, chyba że ktoś poszedł.
Leży, leży, leży.
To idź. Dobra, nice, to wygraliśmy. Bo są kamery jeszcze.
S C P one seven three contained successfully.
Co mi się stało? Chyba mi się zgliczowało.
Containment Unit
Siemano.
Ten
X-ray ten.
Wygraliśmy.
dwóch kurczaka raz byłem, dobra. Już?
Tak.
To nie musimy wysadzać się, czy musimy?
Nie, nie musimy, już wygraliśmy, bo jest overcharge i gitara.
A, git.
Two, one.
Aha.
Ładnie.
G G.
Gra
Nice.